Pusty talerz czeka na białym obrusie. Kucharz się uwija, strasznie śpieszy mu się. Zrzędzi i narzeka. A to ze mnie głupiec, całkiem zapomniałem dziś mazurek upiec. No każdy o mazurku w taki dzień pamięta, co rok przecież trzeba upiec go na święta. Już na stole stoją baby lukrowane, pieczeń i kiełbasa i talerz pisanek, a zamiast mazurka stoi talerz czysty. Już go nie upiekę, bo i piec już wystygł. Wtem za oknem właśnie stanęła kapela, co stroskanych ludzi graniem rozwesela. Co wygoni smutki, ledwo jej posłuchasz. Zagrała oberka, ucieszył się kucharz. Hej! Wesołe święta, człowiek się wyhasa, bo zamiast mazurka mamy obertasa. Już ja ci oberka od mazurka wolę. Spójrz, jak się pisanki turlają po stole. Spójrz, jak promyk słońca podrygując zerka na drożdżowe baby, co tańczą oberka.